What do you expect? <laughs> Lemoniane! Naprawdę nie wiem, czego się spodziewałem. Siema widzowie. O, czy to jest lik? Krzyż! Siema widzowie, jak ja głupio podskakuję. Jak taki N P C. Siema widzowie, jestem Vixu Pixu, który dzisiaj nagrywamy Minecraft Bedrock, czyli e, upośledzony Minecraft Java Edition, bo kto gra... Kto y, nie chce słyszeć y, obraźliwych rzeczy na temat Bedrocka, to proszę wyjść z tego odcinka. D- dla własnego dobra. No, jedy, jedyną dobrą rzeczą, która tu jest do odnotowania od razu po wejściu, y, to ten ładny śnieg, bo na Javie jest y, po prostu, po prostu jest jedna płytka, a tutaj jest kilka. I to, że jak się rozwali, to ten śnieg fajnie spada. To było, ale to usunęli z Javy. Także widzowie, wpadajcie na Twitcha, link w opisie, subskrybujcie, łapkujcie, bo to mnie motywuje do dalszej pracy nad filmami. I musimy żreć buraki, bo naprawdę jest... Czy tam mieszka Elza z Krainy Lodu? Dobra, ja już nie gadam głup... Uuu. Okradzione. Nie, kurde, nie jest okradzione. Ty. Co to jest? Ochrona przed... Dobra, dupa tam. Najgorszy enchant w grze. Serio. No dobra, jeden z najgorszych, jeden z na... Killer Bunny! Killer Bunny, chodź tu! Zabiję cię, króliku z czerwonymi oczyma. Czy ty mnie zabijesz? Teraz już tak. On po mnie idzie! Uciekam. Dzisiaj spróbujemy sobie ogarnąć y, główki na Withera. I myślę, że zabiciem Withera skończymy tą serię. Dlatego dzisiaj raczej mi się go nie uda zabić, ale już za kilka odcinków go ogarniemy. Czy tu jest jakieś łóżko? Jest łóżko. Czy tu coś więcej jest? Nie ma. E, czyli jesteśmy w punkcie wyjścia. Tam gdzieś jest mój dom. Okej, zjemy wszystkie buraki i będę bez jedzenia. Super, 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 super. Kurde, to odnawianie H P na Bedrocku jest totalnie zepsute. Na Javie od razu się odnawia praktycznie, a na Bedrocku jakbym, nie wiem, wpadł do lawy czy coś, to bym prędzej spłonął niż by mi się odzyskało to H P, nie? To jest straszne utrudnienie, no ale... Lepsze to niż ginięcie bez powodu w powietrzu na elytrze. No. Okej, powoli już będziemy docierać do mojej chaty. O, igla, elo. Ten już mi tyle głodu spadło? Ty, po tym śniegu można się tak wspinać fajnie. Spoko, spoko. Okej, tam już jest ten biom. A gdzieś tu niedaleko jest chyba mój dom. Okej, idź spać. Nie mogę, Jezu. Serio, nie chcę potworów. Tam już ten księżyc wschodzi. Idź spać, dobrze. Ja pierdzielę, mam drzazgę. Mam drzazgę w ręce od... W dłoni mam drzazgę od... Ku... Tam jest mój dom, bo to jest ta wioska. Ty, co mnie bije?
Co mnie bije? O, ten bug. Patrzy się w dół, jest jasno. Patrzy się na słońce, jest ciemno. Nie wiem, o co z tym chodzi, naprawdę. Nie ogarniam tego. Przecież właśnie jak się patrzy na słońce, to się rozjaśnia, więc powinno być jeszcze jaśniej. I nie wiem, mogło być coś takiego, że jak się patrzy na słońce, to się na przykład traci pół serduszka, co załóżmy... Albo nie, to kurde, taki efekt, że jak się patrzy prosto w słońce przez chwilę, to po kilku sekundach y, się tak rozmazuje y, obraz, nie? Że się tak, y, takie prześwietlenie jest. Nie, że tak jaśniej na przykład i w kopalniach idziesz i nagle jest ciemno, wiecie, o co chodzi, nie? Prawdziwe życie w Minecrafcie, realizm. Bo ci wszyscy ludzie, co robią Minecraft jest realistyczny, straciłem obrażenie i... O, ale dzisiaj widziałem takiego shorta, trochę mnie irytują takie głupoty. Straci... Tracę H P! Ty króliki lubią marchewki? Co jest? Killer bunny, killer bunny, nie bij mnie. E, w każdym bądź razie tracę H P i grafika w Minecrafcie i on robi coś takiego. No nie jadę po ten twórcu, ani, twórcy, ani nic. Okej, no jak to zobaczy, no to spoko, pozdrawiam cię, nie mam nic do ciebie, ale trochę mnie irytują takie ustawione filmy, no. Nie wiem, możesz nie montować, możesz być słaby, możesz mieć słabe mikro, wszystko jedno, ale... Ale jak robisz tak i kiedy stracę H P i spad i lecę tak i spadam, no super. To, to nie było ustawione, to nie tak, że przed chwilą wszedłem na tą górkę i, i zrobiłem coś takiego. Okej, tu jest górka, sobie zrobimy tak. Ups, ups, zmieniam grafikę. Ten, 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 ten. Nie wiem, ja potem montuję to i się zastanawiam, czy to na pewno wrzucić, czy to na pewno wrzucić. Yy, że jadę po jakimś twórcy, twórcy. Nie, no po prostu, wiecie, no nie, podob-, nie podoba mi się to, jak masz coś do mojego kanału i masz jakąś dobrą argumentację, a nie hejt po prostu, to spoko, to, to możesz, możesz coś mi doradzić, możesz coś yy, powiedzieć, co ci się nie podoba, luz. Każdy ma swoje zdanie, wiadomo. No, ale widziałem w komentarzach, że się to powtarzało, więc też chyba, chyba nie masz mi tego za złe, nie? Edward Królewski. E, właśnie, trzeba Edmunda, Edmunda, chyba to był Edmund Królewski? Nie, to był po prostu Edmund chyba. E, z Minecraft ekipy trzeba będzie go kiedykolwiek, e, kiedykolwiek, kiedyś, kiedyś go trzeba będzie. Gdzie ja w ogóle zginąłem, że straciłem wszystkie itemy? Co się stało? Ja już, ja już nie pamiętam, tak dawno nagrywałem tą grę. E, kurde, mam taką bidę. Dobra, no to robimy najlepszą rzecz, jak jest się biednym. Robi, robi się złote ubranie. Okej, co tam jeszcze? Jakieś drewno mamy? Mamy patyki, dobrze. Okej, nie wiem, miecz, ee, łopatę. Kurde, nie pamiętam, którą mogę. Siekiera, motyka. A, nie pamiętam.
Dobra, czy to jest moje serio żarcie? Nie, musimy sobie nowe ogarnąć. I lecimy do Netheru. Okej, te farmy są tak beznadziejne, tak szczerze. Oj, ale lagi są na tym bedrocku. To nawet nie to, że ja mam jakieś lagi. Dosłownie, kurczę. Yy, tak ścina ten bedrock, że to jest jakiś szok. Cs, widzicie, co tu się dzieje? Zaraz bym wam odpalił Minecrafta jeden jedenaście albo dwadzieścia jeden yy, i byście zobaczyli, <laughs> byście zobaczyli, co tu, że to normalnie płynnie działa, a tutaj na tym bedrocku to wszystko tak ścina. Patrzcie, sa- sadzę sadzonki, one nagle znikają. Nie grajcie w tą grę, nie kupujcie tego. Ja, ja ten, ja miałem taką ofertę, że za sto złotych dostałem jeszcze darmowo y, Bedrock Edition, y, bo ogólnie Java kosztuje stówę i w promocji było Bedrock Edition i tylko dlatego to mam. Kurde, nie wiem, ile Bedrock kosztuje, abym miał kupować osobno, to bym w życiu tego nie kupił. To by mi było szkoda hajsu, to już bym wolał, nie wiem, na skina w C S-ie wydać niż kurde. A, albo chociaż y, na te. Dobra, ja, ja dzisiaj jestem strasznie niemiły w tym odcinku. Ja jadę najpierw po twórcy, jak, twórcy jakimś, w sensie po jego kontencie. Po nim nie, po nim nie, do niego nic nie mam, tylko po tym kontencie. Ale Bedrock jest nudny. Nudny, nudny. Czekam, aż ktoś napisze, że jak jest nudny, to nie graj. Takie komentarze to jest wisienka na torcie. Aha, no ja zrobiłem złote buty, a przecież mam... Dobra, ludzie, ja sam nie ogarniam. Za dużo gadam i nie ogarniam, co się dzieje, nie? Dom Wixa, oczywiście na zielono, bo to na pewno jest mój ulubiony kolor. Bo kurde. Ty, ale fajnie, tu się czyta jak prawdziwą książkę. Yo, ej. Kolejna rzecz, którą mogę pochwalić na Bedrocku. Już dzisiaj dwie, co jest? Więcej dzisiaj, yy, więcej dzisiaj powiedziałem, że super rzeczy niż, niż złych. No wow. Wow. Dobra, to biorę, lawę biorę. A, jeszcze to bym sobie przerobił. Chlebecki. Eee, tutaj. Dobra, to ja to biorę oczywiście. Eee, Okej, okay, łopata, coś tam, szybkość, prędkość dusz. Okej, enderperły. Czy ja byłem w endzie? Byłem w endzie, zabijałem smoka, nie? Ta, zabijałem smoka, pamiętam to. Dobra, e, łódeczka. Wszystko, co się przyda w endzie. E, w, w, tfu, w netherze. Okej, okay, odłożymy sobie kaktusa. Mam tu taki syf w tym domku. Okej, okay, netherrack. O, wow. Dobra, to ja nie robię tego kilofu, zapomniałem o istnieniu tej skrzynki, tak szczerze. Ja, dobra. Zrobimy sobie spodnie. Zrobimy spodnie, proszę bardzo. Eee, tu sobie damy to. <clears throat> Tu sobie damy żelazo. Ten złoty to wywal. Cztery? Chwila. Czy to ma cztery obrażenia, a to ma. Przecież diament, y, złote rzeczy są o wiele lepsze niż y, diamentowe. No chyba, że na Bedrocku wszystko działa na opak, tak jak tutaj, no to, to bym się nie zdziwił faktycznie. Yy, ma to sens.
Jak to mówił Katon, ma to sans. Ma to sans. Ojej, oj, tylko czy tu gdziekolwiek jest twierdza? To jest też pytanie ważne. Ile z tego expa leci? Ty! Ej, na Javie tak nie ma. Na Javie tak nie ma. Ustawienia, chwila. Łatwy, dobra. Yy, pamiętam, smokiem się bił. Ja pierniczę. A, ale super. O kurde, ale lag był. Wy, wystraszyłem się, że mi wywali bedrocka, nie? Ale to był fail. To był, byłby, po, powtarzam, byłby fail. Okej, gdzie jest twierdza? Dobra, wiecie co? Ustaliliśmy już od y, odcinka z Endem, gdzie zbagował mi się, y, zbagowała mi się twierdza i stwierdziłem, że po prostu ją poszukam, po prostu wybuduję ten, najpierw ją szukałem na locate, potem y, game mode'a włączyłem i też szukałem, potem y, jeszcze szukałem jej na locate me Minecraft. E, ej, jak była twierdza? Okej, tu mam napisane. E, Monument Forest N C T małpa A e, małpa E, wszystkie małpa minus trzy dwa zero. Tak? jeden dwa osiem? O kurde. E, nie! O Jezu. Nie, nie, nie. Fortress, Mansion, N C T, Buried Treasure. Co to jest Buried Treasure? Aha, dobra, zakopany skarb. E, Bastion Ren. Okej, czyli... Okej, po prostu zakopaliśmy się w bedrocku, widzicie? I są moje itemy. I jest forteca, dobra. Dobra, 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 dobra. Zespimy się tu w jakimś losowym miejscu, bo nie wiem, po prostu, e, żem zdechł e, w tym, bo nie pomyślałem, że przecież na jedynce mogą być, może być e, ten i oczywiście zdechłem, no jak debil. Sorry, sorry, no <laughs> naprawdę. E, ale już nie gadajmy, dobra, to wyrzucamy, bo tego nie miałem. I tu zacznijmy, super, jeszcze tam blazy latają, super. Mm, dobra, dobra, weź, nie wiem, drewno, to, to i, i gamę, mode, zero, a jeszcze keep inventory true. Keep inventory true, czyli zachowaj oczywiście ekwipuneczek, bo ja już się nie chcę męczyć z tą grą. Ja, ja chcę sobie wychillować spokojnie za... Ile to zadaje? siedem obrażeń. No, siema.
Wydropisz mi? Nie mam nawet zaklęcia, ale może akurat wydropi. I tak poza odcinkami będę musiał zagrać. Okej, jak oni biegają, to mnie zawsze bawi, więc to tak głupio wygląda. Dobra, tam nic nie było. Lecimy sobie dalej. Eee... <clears throat> Okej, tu sobie są skrzynki, widzę. O, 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 to się przyda. <clears throat> O kur... Nie, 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 przyjacielu, zostajesz tam. Eee, jakaś skrzynka, nie. Idziemy na dół. Nie chcę się bić z widerami. To znaczy <laughs> z widerami. Tak. E, z blazami, z blazami. O, o, o! Trzy obrażenia tylko? Ej, no nie gadaj, zginę. Gdzie moja lawa? Nie. Nie! Nie, tu głupie re regenerowanie się zdrowia na bedrocku. <laughs> O, mam stack obsydianu. O, fuck. Nie, nie, nie. Wyjdę tędy. Ale... Okej, tu nic nie ma. Ale ich porobiłem? Dobra, nie potrzebujemy. Okej, robimy ich. No, chodź tu, chodź tu. Chodź tu, chodź tu. Twojego koleżki już nie ma, a ciebie też się pozbędziemy. No i ładnie, a to ile zadaje? Pięć. Oj, oj, <laughs> nie, dobra. Magma Cream. O, Nether Breeze! Nether Breeze, patrzcie! Kurde, no to się zmarnuje. Ale z drugiej strony ja już tu drugi raz nie wrócę, no to... Dobra, no mamy netherytowe rzeczy połowę w domu, bo już się rozwaliły. Ja tego nie wykopię, nie? Tego nie wykopię. To się zniszczy. To się zniszczy. To się zniszczy. O, o, mam główkę szkieleta mrocznego, co jest? Dobra, dwa nether breezy i to kurde za okienkiem. Ale no ja nie mogę tego wykopać, bo przecież... No rozumiecie, nie mam diamentowego kilofa przy sobie nawet. W ogóle nie mam diamentowego kilofa, nawet nie to, że przy sobie. Ja, dobra, co ja tu zrobiłem, syf? O nie, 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 o nie. Nie, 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 nie. Eee, o nie. Nie! Pff, jeszcze ślepy zaułek. O, nie, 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 nie. O, o, nie, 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 nie. Ja. Dobra, ludzie mogą gadać, że robię udawane reakcje, ale... Ale to jest for real. Ja tak naprawdę... Co oni się tak palą? E, e, e. Dobra, najwyżej to spalą, olać. Nie wiem, coś tu, coś tu? Czarne szkielety jakieś by się przydały. Eee, dlatego czarno potrzebuję czarnych y, czaszek. Szkieletów. Macie? Może? Ta, mają pułapki z lawą. O nie.
Trzeba szybko go zabić, dobrze. Ja, jak się uczepi... O kurde, to jest dalsza część twierdzy. Ty, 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 ty. Co my tu mamy? Nie gadaj, że to było przejście do tamtego. Seriously? A ja to zakopałem. To ja tu nie byłem. To nie wiem. Pewnie tak moby były i... Nie, mój miecz! <laughs> Czemu ja nacisnąłem Q? Znaczy ja wiem, czemu nacisnąłem Q, ale... Okej, Black Skeleton. Black Skeleton. Skeletonik. Oj, oj, oj. Przyjacielu, nie bij, nie bij. Przyjacielu, nie bij, nie bij. Nie bij, nie bij, przyjaciela. Dark Skeleton? Oh my god. To jest big. Nie, nie powiem tego żartu. On jest głupi. On głupi jak but. Zresztą to już jest stare i ta piosenka już jest przeterminowana. Myślałem, że tu znajdę mob spawner. Kurde, tro, trochę się zawiodłem. Tak, a, a little, a little bit. Dostałeś, dostałeś po dupie. Oh my god, oh my god, oh my god. Spadaj. <gasps> Nie! Nie! Gruby, jakby miał lawę, to by cię już... No spadaj, świnio jedna. Nie, nie we... Nie wejdziesz! Nie wejdziesz tu. Nie! Ty gnojku, ty gnojku, ty gnojku, ty gnojku, ty gnojku, ty gnojku. Dupa. Dupa. Nie gram w tą grę, nie gram w tą grę. W kolei... Nie wiem, ja już... Tak mnie męczy ten bedrock. Serio. W sensie i... I tak, czasami mi się zdarzy zginąć na, nie wiem, jeden jedenaście, na Javie, yy, na kurde serwera, gdzie jestem mega prosem, na ekipie nawet kiedyś tam, żem zdechł. No i co? I nie robię dramatu, ale, ale na tym bedrocku jak się zginie, to ten rage jest taki potęgowany, bo ty masz poczucie, że to jest takie gówno, ty zginąłeś w takich... taki beznadziejny sposób, ty nie zginąłeś tak z honorem, albo chociaż, nie wiem, przez przypadek, tylko zginąłeś w taki sposób, że cię chce walnąć tą grę w łeb i sobie darować. I sobie darować. Wiecie co? Yy, game mode creative. Game mode creative. Time set. Dobra, tysiąc. Yy, tylko, tylko tyle pragnę. Tylko, tylko tyle pragnę. Nawet ten ekwipunek wywalę. Nie wiem, wywal to wszystko. To nie ma sensu. Ja już tracę cierpliwość w tej grze po prostu. Nie, w sensie, nie, teraz się miarka przebrała. Ja już po prostu straciłem. Straciłem chęć do gry w tą grę. Yy, będę grał, będę grał, ale nie w Bedrocka. Ja już Bedrocka nie chcę. Chcę zobaczyć tylko, jak te góry pięknie wyglądają. Zrobimy ostatni odcinek <laughs> zabicia, zabicie Bedrocka? Yy, zabicia Withera.
I to będzie ostatni moment tej serii. O, ostatni. The last moment of this series. Tu. Tu zaczniemy nowy odcinek. To, to jest, to jest, nie jest to ładny krajobraz, szczególnie ta góra brzydalna, ale, ale jesteśmy w pięknym miejscu. No i się żegnam, widzowie. Siema.